E, witam po przerwie, wróciliśmy właśnie do gry, no i widzę tutaj zombie.
Mam, mam jeden... <clears throat> Mam jeden niecały magazynek do <clears throat> M cztery. No kurwa.
A ja posiadam aż dwanaście pocisków do y, M dwieście czterdzieści dziewięć z A W.
Dobra, jebać. Dobra, jebać, chodź, idziemy dalej.
A gdzie, gdzie ty kurwa jesteś, co?
Idę w kierunku jedynki.
Ty tam przy tych drzewach to ty?
Jo.
Dobra, no to jedziemy.
<coughs> Kurwa, kaszel.
O, aż się tobie mikrofon zjebał i jakieś takie dziwne dźwięki były.
Bardzo dziwne.
Niesamowicie.
Wszak da- właśnie dowiedział się o wpływie przewodnictwa kostnego na percepcję swoje, słuchu swojego własnego głosu i teraz próbuje mówić basem.
Tak.
No, what the fuck?
Ciota.
<laughs> To było cudowne. O kurwa. O kurwa. O, nie. Przemek się zamknął ze wstydu. O kurwa, mój brzuch. O. Uff. Dobra, skończyłem.
Pozostawmy to może lepiej bez komentarza.
O, tym lepiej dla ciebie. O, jakie to było zajebiste. O. O.
Zwei sta...
Gibestan.
Chuj ci w dupę.
Yeah, I...
No, e, kurwa, chuj ci. Chuj jebany.
<laughs> Pedale.
To się pierdol.
E, G trzydzieści sześć, magazynem.
Kurwa, jakieś jebane do A K M-a.
O kurwa, jakiś ząbek popełnił samobójstwo przy dwójce. Hm, ciekawe.
Jak chuj.
Te kieszenie to są do A K M mają.
Mm, jo, i do M P pięć. No kurwa, dwa e, siedemdziesięciopięciorancowe magazynki do R P K. Chuj, że nie mam y, R P K.
Dobra, jebać, jedziemy dalej.
Dobra.
<clears throat>
W sumie wyciągnę to P D W, ponieważ dwanaście pocisków do karabinu maszynowego raczej dużo nie da.
Eee...
Gdzieś ty poszedł?
Jestem na wieży, sprawdzam mapę.
Aha. Dobra.
Pójdziemy sobie do... E, o, dobra, wiem gdzie pójdziemy. Pójdziemy tu, potem stamtąd pójdziemy do, do A dwa, zaliczymy Seraję i południową.
Ładna jest ta Saraja.
<clears throat> Ładniejsza niż twój wymuszony bas.
No tego jestem akurat pewny.
Kurwa, gdzie jest moja Nesty? Tutaj.
Cicho, tak za miesiąc nauczę się tak mówić normalnie.
Jestem głodny, lol. Żal zombie. Żal kropka p l kropka com. A, cele, cele. Na dziewiątej. Ja mogę ich ustrzelić, jeśli zastrzelisz tego zombiaka. Ustrzel zombiaka w rozumieniu Alkiego. Piu! W rozumieniu Wszołka. Dobra. Przygwożdżony.
Tak, tak jest.
Bania. O kurwa, ten ma karabin snajperski. Bania. <laughs> Pedały. <clears throat> Tylko mnie nie zastrzel.
Postaram się.
Przestań kurwa mówić tym basem, bo brzmisz jak pedał.
A jak gadam normalnie, to nie?
<clears throat> Tak, ale to brzmi jeszcze bardziej pedalsko.
Ja pierdolę, co ja mam robić?
Kurwa, z, z siebie debila jak zwykle.
Chuj, mutny mikrofon i tyle. Tak, wideo, no, na którym ludzie oglądają nas i tylko dlatego pewnie będą nas oglądać, żeby dawać tam łapki w dół za to chujowe wideo. Yy, I ja nie będę na nim nic gadać.
<clears throat> Będą dawać nam łapki w dół za chujowe żarty, infantylność, debilizm i rasizm, dokładnie.
I rasizm. Ale...
Bacon!
Making bacon.
Bacon dick fucker.
No.
Tak, kurwa, muszę, dobra, idź sprawdź tego drugiego, a ja ogarnę ten plecak, bo jeszcze...
Not now. Tak, do, dobrze, że wiem, gdzie on je leży.
<laughs> Ona ma ee, oś wirnika, <laughs> kurwa, w plecaku.
Pewnie w torebce jeszcze. Gdzie jest ten drugi?
Na mojej dwunastej.
A, to białe coś.
Plup.
G R dwadzieścia cztery, makaron, bandaże, suf, bacon. A, nic nie ma.
Ja sobie wezmę bacon. Co jeszcze wziąć?
Bacon, bacon.
Broken coś tam.
<clears throat>
Co, co robi radio?
Nic. Cii, słyszę snajperów.
Tak, wstań. Szalek, to, do, to naprawdę dobry pomysł.
Ale oni są, oni byli dość daleko, także ja po prostu coś zjem i... Miop! Eat. Yes! Now we can go.
Mam naprawdę głupi pomysł, patrz.
Nie, nie bierz M dwadzieścia cztery.
Czemu?
To się nie skończy dobrze. Marnujesz tylko miejsce w plecaku, to jest warte dziesięć slotów.
I tak nie mam miejsca, znaczy nie, nie mam co innego tam włożyć.
<laughs> Włożyć.
Badum.
Wyrobimy się w czterdzieści pięć minut, zanim serwer się wyjebie? O, cele. Chyba wiem, kto w nas strzelał. A nie, to tylko krzyż. Fałszywy alarm.
A nie, to tylko krzyż. Może Jesus nas chce zabić.
Może. Za te wszystkie popierdolone dowcipy.
Chociaż w sumie to ja jestem Jezusem. Więc... Musi, musiałbym popełnić samobójstwo. Na przykład skacząc ze schodów.
Jesus, take the wheel. To akurat nie jest dla ciebie problem. Jesteś chyba już mistrzem w tej sztuce. Wątpliwej.
Chyba bardziej spektakularnie idzie mi tylko yy, jeżdżenie traktorem.
No. Słabo, że nie ma graczów na tym serweru. Mo- mogłyby być jakieś gracze do zabijania.
Jesteśmy my. O! Pamiętny znak, który musiałeś mi tłumaczyć.
<laughs> P, A jest normalnie, takie A jakbyś był najebany, odwrócony N, O, A, K, T, N, B, H, O, C, T.
To nie, ej, to nie jest odwrócone, serio, nie zauważyłem wcześniej.
Jakieś fiuty do mnie piszą na Steamie. Ja tutaj kiedyś e, znalazłem pick-upa przy tej fabryczce, więc nie wiem, chociaż wątpię.
Pick-upa, kurwa.
O! Kałachy.
Ktoś strzelał, nie?
Tak z A K M-a.
Może wreszcie.
<clears throat> Chcemy ich upolować?
No, a co innego mam robić?
Cisnąć do bazy.
A to będzie wpis do zombiaków, więc nie wiem.
Polujemy.
Myślisz? Jak zginiemy, to twoja wina.
Ej, ale co, co, co robię? Weź powtórz.
Jak zginiemy, to twoja wina.
Ale nie, to wcześniej.
Co?
To, to na my.
Jak zginiemy, to twoja wina.
Nie, to na my. To wcześniej.
No nie wiem, chuj ci chodzi.
A myślisz, to. W ogóle, o co ty mnie oskarżasz? Ej, tutaj może są te trupy i tu jest mój trup. Tu ja zginąłem.
Tutaj może jest mój trup.
To jest awustra za szybko.
<laughs> Nigdy nie myślałem, że to powiesz. Chodzi o to, że nie można go ustawić na ogień pojedynczy, nie? Fuck! A, złamał mi nogę.
No.
Ale zabiłem go, zastrzeliłem go.
A ja tracę krew.
No co ty? A co ja mam powiedzieć?
Czy, czy to ty tam schodzisz z drabiny?
Ja teraz leżę na tym i umieram.
Ja też umieram.
Ale ja tu mam kolesi! Zatłukłem ich. Help, maybe? O kurwa mać.
Eee, tak, ja, ja ci dużo pomogę. Jeszcze nie z...
No weź ich zastrzel chociaż!
No, żebym miał czym! Ale nie, bo wszystkie stanagi ty musiałeś podpierdolić, nie?
No kurwa, było nie strzelać pięćdziesiąt tysięcy strzałów w jednego zombiaka.
Żebym jeszcze miał pojedy... Żebym jeszcze miał ogień pojedynczy, to spoko, jeżeli ktoś pewnie we mnie strzela teraz, czy to ty?
To ja próbuję kurwa uciec. Ja pierdolę, mam tysiąc krwi, dupa, nie żyję. Dzięki kurwa Wszołek, polujemy.
No ja powiedziałem, polujemy.
No a ja kurwa chciałem iść dalej do jednej bazy wojskowej, ale kurwa oczywiście nie. Ja pierdolę.
A to nie była baza wojsk. No cho- chodź po tej drabinie.
Kurwa, tak się właśnie gra z Wszołkiem, nie? Ja pierdolę. Więcej ci kurwa nie słucham, masz szczęście, że jestem blisko. Czekaj tam kurwa, aż przyjdę i wezmę swoje gówno z powrotem.
Masz tam krew może?
Chuj ci w dupę.
Hmm. To równie dobrze mogę się zabić. W sumie...